Pan Andrzej Gołaszewski, to się właśnie dzieje. Jury brawo po prostu puchar. Jastrzębski Węgiel cieszy się ze złota Mistrzostw Polski. Tak się cieszą mistrzowie Polski.
Szczerze powiedziawszy, to, to myślę, że mało kto z nas wierzył, bo, bo wiedzieliśmy, kto stoi po drugiej stronie siatki. Zespół, który, który zawsze nas miażdżył, który, który, z którym grało nam się bardzo ciężko, który zawsze stawiał bardzo ciężkie warunki i musieliśmy wspiąć się na swoje wyżyny i, i, i z zewnątrz, z zewnątrz wszyscy nas skazywali na, na pożarcie, z zewnątrz wszyscy mówili, że nie mamy szans, ale, ale my wewnątrz wiedzieliśmy, że, że jeżeli tylko każdy z nas, tak jak wam powiedziałem, da z siebie sto dziesięć, sto dwadzieścia procent, to, to, to będziemy, będziemy się cieszyć z tego, z tego złota, z tego, z tego czegoś. A w moim przypadku to, że, że w tym klubie jestem dziewięć lat i, i tak naprawdę dopiero w tym roku pierwszy raz osiągnęliśmy to, o czym zawsze marzyliśmy, czyli gra w finale, w finale Mistrzostw Polski i od razu zdobycie tego medalu to jest, to jest coś, to jest coś fantastycznego.
Po tamtym półfinale właśnie obiecałem sobie, że jeżeli będziemy mieli jeszcze okazję grać z Warszawą, no to postaram się zrobić wszystko, co się da, żebyśmy te, ten play, playoff tak wygrali. Bo po tamtym meczu pamiętam, po trzecim meczu byłem bardzo rozgoryczony. No i fajnie, że się udało to zrobić. A jeszcze potwierdzając, tak, to wszystko złotym medalem, to są naprawdę piękne chwile.
Oh, what I can say to you, first of all, uh, to say that I'm proud about the guys, about everyone, because uh, the way they play this play, all the playoff, but especially during the final, was amazing. Everyone was on the court and everyone was reacted uh, to help the team, also for one point. So I'm really proud about this. It's my job. When I feel one team like that, I know that uh, we can also lose some set. Maybe we can lose also the match, but the team was ready for fight. And this is my job. When the team is ready for fight, everything, every time something happened of good. And tonight was amazing.
No widzieliście, widzieliście jak, jak to szło. Nie szło za bardzo nam od początku, ale uciekli nam na samym początku i później e, zaczęliśmy ich gonić i było widać, że jak będziemy grali swoją dobrą grę i wywierali na nich presję, to, to są oni do, tak można powiedzieć, do pyknięcia, no tak brutalnie. I, i prawie doszliśmy ich na samym końcu i przegraliśmy do dwudziestu dwóch, ale już od drugiego seta nie, nie, nie pozwoliliśmy im tak się roz, rozegrać, żeby, żeby oni jakby dominowali na tym parkiecie po prostu swoją dobrą grą. Udowodniliśmy, że, że po prostu zasługujemy na ten tytuł Mistrza Polski, na który czekaliśmy tutaj wszyscy razem siedemnaście lat. Dobra, ja może nie czekałem, ale <laughs> klub czekał, czekali kibice, Jastrzębie czekało na ten sukces siedemnaście lat i to jest naprawdę niewiarygodna historia, że po tylu latach wreszcie klub może świętować tak wielki sukces, o którym się mówiło od samego początku tego sezonu, na czym Pracowaliśmy bardzo ciężko przez cały rok, wiemy, jak rok ten wyglądał, ile razy nas trafił koronawirus, ale palicho z tym już koronawirusem. Teraz trzymamy złote krążki na szyi i, i to się zapisze w historii, co jest najważniejszą rzeczą, bo ci ludzie, którzy zdobyli mistrzostwo w dwa tysiące czwartym roku, tak? Wszyscy o nich pamiętają, więc to jest naprawdę wspaniała rzecz, być częścią tego sukcesu i, i, i zapisać się w tej księdze tych, którzy ten sukces stworzyli, zaczynając od, od pań, którzy sprzątają na sali, kończąc prezesem. Każdy włożył swoją drobną cegiełkę w ten sukces i czujemy to, przychodząc tutaj każdego dnia na treningi i wreszcie nam to się udało. Jesteśmy w niebo wzięci, że i oczywiście jesteśmy rozczarowani tymczasem, że nie możemy, nie mogliśmy e, świętować ten sukces razem z kibicami, którzy, których tu na pewno byłoby po brzegi i mogli wybiec tutaj z nami na parkiet i świętować razem z nami. Ale jestem przekonany, że teraz są poza halą, w domach, otwierają szampany, świętują, więc cześć wam wszystkich, gratulacje, jesteście wielcy, dla was ten sukces.
Tak, myślę, że, <laughs> że dzisiaj oprócz tego pierwszego seta, który no już chyba w takiej serii finałowej stał się klasykiem, czyli po prostu słaba gra, a później, no później koncert z naszej strony, bo były gdzieś tam gorsze chwile, ale my cały czas, myślę, wewnątrz, wewnątrz drużyny wiedzieliśmy, że, że to jest nasz dzień, że dzisiaj z Jastrzębia, z Jastrzębia Zaksa nie wyjedzie ze zwycięstwem i co by się nie działo, my zrobimy wszystko, damy się pokroić, żeby to złoto dzisiaj zostało w Jastrzębiu. I tak też zrobiliśmy. Mamy fantastyczny zespół, mamy fantastyczną społeczność, która naprawdę bardzo długo pracowała na ten sukces i dlatego on będzie smakował fantastycznie.
No zawsze jestem gotowy, no, tak, tak wychodzi, że gdzieś tam w tym kwadracie próbuję, próbuję się, się grzać, tak, i być, żeby na te ważne momenty być przygotowanym. No taka moja rola jest w tym zespole i, no i staram się z niej wywiązywać.
Speaking, I, we never talk about uh, ZAKSA is unbeatable or not. We're talking what ZAKSA do, but what, uh, what, what is the powerful point of ZAKSA, and we try to, to work better in our, for our situation, for our skills, and to be ready for, uh, to fight with them. We never have the idea that, we never talk about ZAKSA is unbeatable. ZAKSA is an amazing team. They play for a long time the best volleyball in Europe. I told you many times. I'm, I'm sure that they can play still amazing final. <clears throat> But we're thinking about ourselves, and we create our opportunity, and then we, we reach, we catch this opportunity.
Dokładnie. Trzeba przede wszystkim powiedzieć, że jak po pierwszym meczu wszyscy mówili, że mają jakiś dołek, coś jest z nimi nie tak, zastanawiali się, czy tam problem z psychiką, czy z fizyką, ale po raz drugi udowodniliśmy, że po prostu Byliśmy lepsi, oni oczywiście grali prze, przecudowną siatkówkę na przestrzeni całego sezonu, ale jak mówisz, zapisuje się tych zwycięzców w tej księdze i to jesteśmy my, z czego się ogromnie cieszymy. Ze swojej strony mogę tylko powiedzieć, że będziemy trzymali mocno kciuki, cała Polska pierwszego maja usiądzie przed telewizorami, żeby zobaczyć, że oni będą tym razem świętować swój sukces, który po prostu potwierdzi, jak mocną jest nasza liga, ta PlusLiga, którą stawiano na jakimś tam wcześniej czwartym, później trzecim, po Włochach i Rosji. Teraz jest jasny sygnał, że liga z roku na rok jest coraz mocniejsza i, i, i fajne zespoły, fajni zawodnicy przyjeżdżają tutaj grać i zdobywać tak ważne doświadczenie.
Taki jest sport, taki jest sport, że, że czasami zajdzie słońce, czasami są chmury, ale, ale jeżeli te chmury się utrzymują tak długo jak w przypadku Jastrzębskiego Węgla, to jeżeli to słońce zaświeci, to, to wtedy no, radość jest, jest taka, taka, jaką dzisiaj tutaj widzimy, czyli ogromna.
Po przegranym finale też na pewno nikt się nie cieszy, tak? Jednak złoto się wygrywa, tak? A, a srebro czy, czy tam któreś kolejne miejsca, no to już jest jednak troszkę, troszkę inne emocje temu towarzyszą na pewno. Ja się bardzo cieszę, że, że po, po tych kilku sezonach tutaj w Jastrzębiu możemy zawiesić sobie na szyi właśnie takie oto krążki. I bardzo się cieszę, że mam na sobie tą koszulkę. Tym bardziej się cieszę, że gdzieś tam wcześniej deklarowaliśmy tą walkę o medale, o złoty medal i tak dalej. I bardzo się cieszę, że, że potrafiliśmy to potwierdzić.